I wy tak żyjecie rzeczywiście?
Oczywiście, że tak. Bez prądu, bez podłączenia żadnych liczników, żadnych liczników od wody, sieci wodociągowej, sieci energetycznej.
Słuchaj.
Nawet internet tutaj nie działa. Mamy od dokładnie rok czasu tą pompę, tak? Ona została zamontowana w ubiegłym roku w czerwcu.
Mhm.
I początkowo był taki drobny problem z nią, z tego, że tak, pompa miała być początkowo trzyfazowa do falownika trzyfazowego. Tam mamy magazyn 10 kW. Summa summarum pompa jest jednofazowa i ona przy uruchamianiu na trzyfazowym nie zawsze chciała nam się włączyć. Dlatego mamy teraz zrobiony carport z falownikiem jednofazowym i mamy tutaj podłączony falownik jednofazowy, więc pompa działa przez zimę bez zarzutu.
No i tam są panele. No ale jak działa w zimie? Jak w zimie nie ma słońca, to nie macie prądu przecież.
No jak nie ma słońca?
No jest słońce w zimie?
No oczywiście, że tak.
Gdzie? Słuchaj, to chyba u was tutaj pod Bydgoszczą, w tym lesie, bo w reszcie Polski.
<laughs> Słuchaj, zawsze jest, pamiętaj, że nawet jeżeli są pochmurne, to zawsze jakieś tam minimum ładowania jest.
I to wystarczy, żeby tą pompę wam... Mhm.
Jeżeli już naprawdę jest źle, to mamy jeszcze kominek, który jest wpięty w całą instalację. Na całości jest ogrzewanie podłogowe, więc mamy bufory na wodę. Jeden 300 metrów, 300 litrów, drugi 1000 litrów. One są połączone, więc możemy też, no, jeżeli napalimy, bądź chodzi pompa ciepła, jest zasób ciepłej wody użytkowej i do ogrzewania. Tu jest 1000 litrów, tu jest do pompy ciepła podłączony 300 litrowy i tu jest ten magazyn energii, który jest trzyfazowy, tak? I 10 kilowatów. No i tutaj jest właśnie też
Okej. Jest ten nasz kominek.
jest ten słynny kominek, on jeszcze jest nieobudowany, bo on dopiero był w listopadzie montowany. Będzie oczywiście zabudowany, ale już działa, także jest ogrzewanie podłogowe i na całości jest podłogówka.
No i tu mamy tak.